Z Maryją, napełnioną Duchem Świętym i otwartą na Twoje słowa, pomóż nam, Panie, rozpoznawać Twoją wolę i wypełniać ją w każdym momencie. Z Maryją, która udała się do swej krewnej Elżbiety, pomóż nam, Panie, być uczynnymi i służyć bliźnim z radością i gorliwością. Z Maryją, która kształtowała serce i oblicze Jezusa, daj, Panie, wszystkim rodzicom przyjmować z radością i miłością ich nowonarodzone dzieci. Spraw, by wychowywali je po chrześcijańsku i pomagali im odkrywać ich powołanie. Maryi, Matce Nadziei i Tobie, Panie, powierzamy wszystkich tych, którzy przeżywają czas próby, choroby, niepokoju, tych, którzy będą przeżywać Boże Narodzenie samotnie lub w cierpieniu. Z Maryją i wszystkimi świętymi daj nam, Boże, przeżyć czas oczekiwania na Twe przyjście, czas radości, pokoju, w nadziei na poprawę i nawrócenie świata. Panie, w tym czasie Adwentu daj nam zapragnąć wyłącznie Ciebie. W adwentowym czekaniu, gdy przycichł świat cały, uwielbiam Cię, Jezu, Panie godzien chwały. Uwielbiam Cię w myśli, w modlitwie i w śpiewie. Oddaję Ci, Jezu, dziś samego siebie. Chcę Ci przygotować w sercu moim drogę, bo tęsknię za Tobą, mym Panem i Bogiem. Zobacz, adwentowe płoną dla Ciebie lampiony. Przyjdź więc, Panie Jezu, i bądź uwielbiony. Jezu Chryste, który jesteś drogą, prawdą i życiem, wołam do Ciebie, Jezu, Synu Boga Najwyższego. Ciebie anioł Gabriel zwiastował Maryi Dziewicy. Przybądź i króluj na wieki nad swoim ludem. Jezu, Ty jesteś świętym Boga. Twoją obecnością rozradował się Jan Chrzciciel w łonie Elżbiety. Daj całemu światu radość zbawienia. Przybądź i króluj na wieki nad swoim ludem.
Jezu Zbawicielu, anioł objawił Twoje imię Józefowi, mężowi sprawiedliwemu. Przybądź i króluj na wieki nad swoim ludem. Jezu, światłości świata, Ciebie oczekiwał Symeon i wszyscy sprawiedliwi. Przybądź i króluj na wieki nad swoim ludem. Jezu, wschodzie, który nigdy się nie kończysz, Ciebie zapowiedział Zachariasz jako przychodzącego z wysoka. Przybądź i oświeć tych, którzy trwają w nieznajomości Ciebie. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie. Cieszę się, że jesteście na roratach. Dzisiaj zastanówmy się nad kilkoma bardzo ważnymi sprawami. Na przykład każdy z nas potrzebuje się mieć w co ubrać. A właśnie, skąd się te wasze ubrania wzięły? Kupiliście je sami? Kto kupił wam ubrania? A kto z was zjadł dzisiaj śniadanie? A skąd macie jedzenie, pełną lodówkę? Przyfrunęło z nieba na latającym talerzu? Kto dba o to, byście mieli co jeść? Oczywiście rodzice. Co się okazuje? Bez rodziców dzieci by sobie nie poradziły. Dlatego Bóg tak to pomyślał, że mały człowiek najpierw jest pod opieką dorosłych. Tak samo było nawet z Jezusem. Choć był Bogiem, jako człowiek też potrzebował pomocy. Był bezradny jak każde niemowlę i jak każde dziecko potrzebował opieki. Jak myślicie, czy Jezus mógł się wychować bez Józefa? Pewnie mógł. Są takie sytuacje, że tylko mama musi zajmować się dziećmi. A jednak Pan Bóg chciał, żeby jego syna wychowywała nie tylko matka. Pokazał, że rodzina to jest najwłaściwsze miejsce dorastania człowieka, bo i mama jest ważna, i tata jest ważny. W jednej z piosenek Arki Noego są takie słowa: nie boję się, gdy ciemno jest, ojciec za rękę prowadzi mnie. Ostatnie zdanie tej piosenki brzmi: mama to nie jest to samo, co tato. Nie to samo, bo gdy mama opiekuje się dzieckiem, to ktoś powinien zaopiekować się nimi obojgiem. I tak było w świętej rodzinie. Józef był opiekunem, a ponieważ był mężem Maryi zgodnie z prawem, był też ojcem Jezusa. To dlatego Ewangelia podaje rodowód Jezusa według pochodzenia Józefa. A Józef, jak mówiliśmy o tym już w pierwszym dniu Rorat, pochodził z królewskiego rodu.
Co zrobił Józef, gdy anioł polecił mu uciekać z Jezusem i Maryją? Natychmiast wstał i wypełnił to polecenie. A czemu się tak śpieszył? Bo Jezusowi groziła śmierć. No właśnie, Józef nie o swoją skórę dbał. To nie on był zagrożony, ale to on był opiekunem, to jemu Bóg powierzył swoje skarby. Był odpowiedzialnym mężem i ojcem. Nie domagał się od Boga wyjaśnień i nie myślał tylko o sobie. Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Od tego momentu Józef opiekował się Maryją, a potem Jezusem, bo Jezus, jak pamiętacie, już wtedy żył pod sercem swojej mamy. Ale Józef nie oczekiwał też od Boga, że teraz on będzie jego GPS-em, że będzie mu mówił za zakrętem w prawo, potem w lewo, na rondzie trzeci zjazd. Józef robił co mógł, żeby zabezpieczyć swoją rodzinę i ufał, że gdy pojawi się przeszkoda nie do pokonania, wtedy pokona ją Bóg. Wierzył, że Bóg da mu to, co potrzebne. Pamiętacie, nawet wtedy, gdy Józef nie znalazł dla rodzącej żony wygodnego miejsca w Betlejem, to znalazł stajnię. I to miejsce wystarczyło, żeby na świat mógł przyjść Bóg wcielony. A dziś ta sytuacja jest pociechą dla wielu ludzi, którzy mają problemy z domem, z mieszkaniem, z utrzymaniem, bo okazuje się, że w najnędzniejszych warunkach może przyjść największe szczęście. Święty Józef wie, co to znaczy cierpieć niedostatek. Nic też dziwnego, że chętnie pomaga dziś ludziom, którzy mają problemy ze znalezieniem mieszkania lub pracy, albo mają inne kłopoty domowe. Często o pomoc proszą świętego Józefa zgromadzenia zakonne. Święta Teresa z Avila bardzo kochała świętego Józefa i powtarzała, że na niego zawsze może liczyć. A ja chcę wam opowiedzieć o siostrach Loretankach z amerykańskiego miasta Santa Fe. Było to dość dawno temu, bo w 1877 roku. 7 zakonnic po 20 latach ciężkiej pracy wśród biednych postanowiło zbudować kaplicę. Ale pojawił się kłopot, bo architekt zmarł przed ukończeniem budowy. W kaplicy brakowało schodów na chór zakonny. I nie dało się nic z tym zrobić, bo kaplica była za mała, żeby zbudować w niej odpowiednie schody. Siostry przystawiały drabinę, ale wchodzenie po niej i schodzenie nie było ani łatwe, ani bezpieczne. Nikt nie miał pomysłu, co z tym zrobić. Siostry pomyślały, że tylko święty Józef, cieśla, znajdzie na to sposób. Rozpoczęły nowennę, czyli dziewięciodniową modlitwę do świętego Józefa. Posłuchajcie, co się wydarzyło.
Już następnego dnia po zakończeniu nowenny do klasztoru na osiołku przyjechał starszy, siwy mężczyzna.
Miał ze sobą w torbie jakieś proste stolarskie narzędzia. Powiedział, że może pomóc zakonnicom w kłopocie. Siostry nie wierzyły. Nie wierzyły, że tak niepozorny człowiek bez odpowiedniego sprzętu da radę, skoro nawet wybitni fachowcy byli bezradni. Ale nie miały nic do stracenia. Mężczyzna postawił tylko dwa warunki. Chciał pracować sam, bez niczyjej pomocy i nie życzył sobie, by ktokolwiek przyglądał się jego pracy. Siostry się zgodziły, a on zamknął się w kaplicy na klucz. Pracował 3 miesiące. Co jakiś czas tylko wychodził z kaplicy, by piłować i moczyć drewno. Po ukończeniu dzieła siostry zobaczyły 33 drewniane stopnie wijące się spiralnie w górę, bez wsparcia na jakimkolwiek słupie. Dlaczego 33? Bo tyle lat przeżył na ziemi Jezus.
Takich schodów nie ma nigdzie na świecie, a w tych schodach co więcej nie ma ani jednego gwoździa. Specjaliści nie potrafili zrozumieć, jakim cudem coś takiego się trzyma. A trzyma się do dziś. Schody w Santa Fe służyły przez 100 lat. Teraz można je tylko oglądać, bo odwiedzających są tysiące i choć konstrukcja jest genialna, mogłyby nie wytrzymać. A co z tajemniczym cieślą? Przełożona klasztoru, matka Magdalena, chciała mu zapłacić, a nawet zorganizować przyjęcie na jego cześć, ale mężczyzna zniknął. W miasteczku nikt takiego człowieka w ogóle nie widział. Ktoś taki nie pojawił się w żadnym z okolicznych tartaków. Na dodatek okazało się, że w promieniu kilku tysięcy kilometrów od Santa Fe nie rosną drzewa, z których pochodzi drewno użyte przy budowie schodów. Czyżby to sam święty Józef? Czy też może ktoś, kogo święty Józef przysłał do sióstr? Nie wiadomo, tylko siostry były pewne. Ich modlitwy zostały wysłuchane i to w takim stylu, jakiego sobie nawet nie mogły wyobrazić. A wszyscy, którzy widzą te przedziwne schody, przekonują się, że Józef naprawdę pomaga ludziom w ich problemach, zwłaszcza tam, gdzie trzeba prawdziwego opiekuna. Zaśpiewajmy teraz piosenkę.
Mówił nie za wiele, robił to, co trzeba, włosów nie rwał z głowy, gdy piszczała bieda. Misję miał na ziemi, taką dla świętego, Bóg mu dał za żonę matkę syna swego. Na ocean naszych łez strażnik skarbów w niebie jest. Na ocean naszych łez strażnik skarbów w niebie jest. Chociaż pracowity, jak na swoje czasy, wiedział, że rodzina ważniejsza jest od kasy. Serce pełne wiary, broda jak z portretu, wierny aż do końca, cieśla z Nazaretu. Na ocean naszych łez strażnik skarbów w niebie jest. Na ocean naszych łez strażnik skarbów w niebie jest.
Możemy chyba powiedzieć, wezwij Józefa, gdy zaczynają się schody. Wy też możecie to zrobić. Jak? Możecie się modlić, owszem, ale możecie też napisać do świętego Józefa list. Powiedzcie mu o waszych schodach, z czym macie problem, jaki kłopot, jakie zmartwienie. Możecie też opowiedzieć świętemu Józefowi o kłopotach waszych rodziców, mamy czy taty. Oni też mają swoje kłopoty.
Modlitwa do świętego Józefa. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty oblubieńcze Maryi i ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi i błogosławiony jest Syn Boży, który został Tobie powierzony, Jezus. Święty Józefie, patronie Kościoła Powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. Do Ciebie, święty Józefie, do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością błagamy również o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą we walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak i teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Wezwania. O chwalebny oblubieńcze Maryi i patriarcho Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię, dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce, bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy, pociesz mnie. Przez Twoje boleści, zmiłuj się nad moim cierpieniem. Przez Twoje radości, pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną.
Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie. Od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie. Dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlitwa o ocalenie dzieci poczętych. Święty Józefie, który odważnie chroniłeś zagrożone życie Jezusa, przeprowadzając dzieciątko wraz z jego matką przez pustynię, ochroń i dziś życie poczętych dzieci. Niech Bóg pobłogosławi pustynne drogi życia ich matek i ojców, aby ocalało życie niewinne i wszyscy mogli z radością uwielbiać Boga Stworzyciela. Amen.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, Módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, Módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
I zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Sprawa, byśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.